Kontestacja. Jedyne wolne radio w kraju. www.kontestacja.com.
W kolejnym filmiku Maciek Bienert, firma na migracji. Jestem w Polsce. Aktualnie teraz znajduję się na Pomorzu. To jest powiat, miejsce gdzie jestem, to jest powiat lęborski, gmina Cewice. Po drodze jechałem sobie tą drogą w kierunku Lęborka i zobaczyłem coś takiego, konia trojańskiego przy drodze, którego wybudował człowiek, fascynat historii Rzymu, fascynat historii starożytnej. Co ma koń trojański wspólnego z historią Rzymu, to może zadajcie pytanie właścicielowi. Mi on opowiedział i jest to spójna historia. Generalnie jesteśmy na jego szczycie. To ma być największy koń trojański na świecie, wpisany do księgi Guinnessa. Oczywiście replika konia trojańskiego. Tak mógłby ten koń wyglądać. Teraz wam pokażę, jak to tutaj, jak to jest zbudowane. No to wszystko było potrzebne pozwolenie na budowę, ale do tego wrócę, bo w ogóle po co to nagrywam? Chciałem coś tak powiedzieć o przedsiębiorczości Polaków. Jestem już tu od tygodnia w Polsce i pewnie już jeszcze nie cały tydzień będę. Co takiego, bo znowu po jakimś dłuższym niepobycie w Polsce, jak się przyjeżdża, zawsze widzi się to z innej strony. Widzi się ten kraj i co takiego zauważyłem, że Polacy oczywiście są bardzo przedsiębiorczy, to potwierdzają wszystkie statystyki, ale tak też bardzo pomysłowi, przedsiębiorczy i pomysłowi, bo tylko wtedy te dwa, no jeszcze parę może czynników, gwarantuje sukces. Generalnie właśnie taka nieustępliwość, pomysły, świetny pomysł, fascynacja, no i też działanie, tak? I to gwarantuje jakby sukces, konsekwentne działanie, nie zwracanie uwagi na porażki, a raczej koncentrowanie się na czymś, co ma wyjść. Ta pomysłowość przejawiała się <laughs> właśnie w takich dziwnych pomysłach na firmę, na nazwę na przykład produktów. Załóżmy, to już mówiłem o tym w poprzedniej audycji kontestacji, tam na dole zobaczycie link i ukaże się wywiad z bohaterem filmiku Bytowska Policja w akcji, który zrobił furorę w internecie. I jeszcze też poruszaliśmy temat właśnie przedsiębiorczości Polaków. Tam jest troszkę szerzej o tym, generalnie właśnie o takich pomysłach na nazwy produktów, jak na przykład kiełbasa u szwagra, od szwagra na przykład. To pierwszy raz coś takiego widziałem. W Niemcy by czegoś takiego pewnie nie zrobili. Ale też w wielu innych innowacjach właśnie w sklepach. To dokładnie, tak jak powiedziałem, szerzej jest o tym filmiku. Natomiast no, Jest to zupełnie, no, pomysły są nowatorskie, innowacyjne. Mam nadzieję, że będą takie dalej, a po drugie, że będą też odnosiły sukcesy na rynkach międzynarodowych, a nie tylko takich lokalnych rynkach w Polsce, żeby te firmy nie konkurowały tylko ze sobą, i rodzime firmy tylko ze sobą, natomiast konkurowały i biły się jakby o szersze rynki zbytu. Zobaczcie, tak wygląda wejście w ogóle do tego konia trojańskiego. Ja sobie tutaj wziąłem napoik, na przykład też nazwy tych różnych napojów energetycznych, to też mnie zaskoczyły. A tutaj przykład właściciela tego konia trojańskiego posłuży mi jako na dowód tego, że Polacy są innowacyjni, że polskie firmy są innowacyjne, że jest wiele pomysłów. Zobaczcie, co zrobił ten człowiek. Zrobił coś takiego. Taki zajazd. To było zawsze jego marzenie. Zaraz, tak jak powiedział, zrobić coś, połączyć pasję właśnie z biznesem. Ma zamiar na tym zarobić. Tak wygląda ten koń trojański. Ma zamiar na tym zarabiać i z tego żyć. I stworzyć z tego po prostu typowe, normalnie przedsiębiorstwo. Biznes, który ma zarabiać, a jednocześnie ma też służyć realizowaniu pasji i taki walor też edukacyjny, bo tu miałyby przyjeżdżać szkoły, różnego rodzaju uczelnie i ewentualnie kształcić się, no i zwrócić uwagę na to, jak żyło się w starożytnym Rzymie. Ma zamiar to taką wioskę rzymską jakby odtworzyć. Generalnie chodzi tutaj o legiony rzymskie. Zobaczcie, tak wygląda ten koń trojański. To jest jakiś certyfikat rekordu Guinnessa. Wiem, że jeszcze to tam trwa, bo firma tam pod tytułem <laughs> właśnie Księga Rekordów Guinnessa poszukuje jeszcze ewentualnie innego konia trojańskiego, który mógłby być wyższy. Z tego, co mi właściciel to nie znajdzie. Tak to wygląda. A biznes miałby polegać na tym, że tutaj się płaci wstęp. No i sobie można tutaj wejść i tutaj będą się odbywały różne imprezy, będzie można sobie też coś zjeść. Nie wiem, jak to wszystko da się pogodzić od strony takiej formalno-prawnej. Chodzi mi tutaj o różne odbiory sanepidu i nie sanepidu i tak dalej. W każdym razie drogę do tego przybytku wytaczają właśnie kamienie. Tak jak to właśnie było u starożytnych Celtów i Rzymian. Podobnie. Jutro się tu odbywa turniej rycerski, na którym też będę, bo zostałem zaproszony właśnie. A w tym momencie chciałem Wam pokazać krótki taki wywiadzik z właścicielem. Mam nadzieję, że mi go udzieli. I o tej jego pasji, o tej jego drodze do tego, dlaczego też to zrobił i no i przede wszystkim moim zdaniem, tak na małą skalę, ale pomysł mega innowacyjny. Rzadko widzi się ludzi z pasją, którzy jeszcze z tej pasji chcą zrobić źródło dochodu. Także widzę tutaj pewien potencjał, choć widzę też wiele zagrożeń oczywiście, ale generalnie no to jest pasja. No i tyle.
I zaraz właśnie to będziemy mówili o tym z właścicielem. Jesteśmy na kawie, właśnie tutaj w obozie 10 Legionu, czy replice, tak?
Znaczy to nie jest replika czy obóz X Legionu, tylko taka mini faktoria, w której powstało taki pomysł wybudowania konia trojańskiego.
Tego konia właśnie zaraz Wam pokażemy, zresztą już tam troszkę go nagrałem. W ogóle tutaj z panem Wiesławem, w ogóle pan się przedstawi, bo to jest właściciel i pomysłodawca.
Nazywam się Wiesław Formela, jestem mieszkańcem tutejszej gminy, gminy Cewice.
<laughs>
Mieszkam tutaj już od 28 lat i jestem też poza pracą zawodową, moją pasją są Legiony Rzymskie. No i może też w tym kierunku tutaj rozwijamy swoją taką, próbujemy rozwijać taką działalność gospodarczą, turystyczną działalność gospodarczą.
Ja już tam wcześniej wspomniałem o takiej pomysłowości polskiej firmy, jeśli chodzi o nazwy, tak w ramach troszeczkę żartów, jakieś takie ciekawe nazwy produktów?
Czy tutaj taka ma przyjechać taka firma cateringowa jutro na nasz jutrzejszy turniej rycerski.
No. Aha.
Nazywa się Max Golonko.
Max Golonko, <laughs> to jest firma, która co nas sprzedaje golonkę?
I tak, i za nazwą mówiąc, sprzedaje takie Max duże.
Duże golonki. No ale może być tak, ale też to nazwa ma inne skojarzenia, nie?
Mhm.
Jeszcze jakieś takie były kaszubskie produkty, które się jakoś specjalnie nazywały śmiesznie.
O Jezu, nic teraz mi nie przychodzi do głowy.
Jakieś tak, nie, takie te okrągłe.
A, jeśli chodzi o produkty spożywcze, no to ostatnio spotkałem się na jarmarku dominikańskim, nie tylko, bo jeszcze chyba w Kolbudach czy gdzieś produkt taki ruchanki kaszubskie.
No, no. Też? Ruchanki kaszubskie. No to też fajne.
Ruchanki kaszubskie. Taki produkt kaszubski, jest to taki pączek, na zasadzie pączka, o, tak nazwany.
No. Jakiś, no. Aha. Aha. No to fajnie, no właśnie o tym właśnie dzisiaj mówiłem, bo ogólnie o tym jest ta audycja właśnie, o innowacyjności, o ciekawych pomysłach. Więcej jeszcze o tym opowiem w Radiu Kontestacja, ale jak już mówię, przyjeżdżałem ja przypadkowo. Przyjeżdżałem sobie dzisiaj, jechałem sobie w kierunku właśnie na Lęborka, Łebę i no i tak zwróciłem uwagę ten koń. I tak też chcecie przyciągać turystów w ten sposób, tak?
Tak. Mhm. Generalnie.
Ewentualnie, bo pomysł biznesowy jest taki. Jedna sprawa pasja. Pasja, jeśli chodzi o Legiony Rzymskie, o historię Rzymu starożytnego.
Może nie Rzymu, tylko historię legionistów.
Legionistów, o to chodziło bardziej. Dobra, też tak jeszcze bardziej dokładnie. A druga sprawa teraz, no to tak. No nie taka mała inwestycja, było nie było. Pełno roboty z tym jest, zezwolenia pewnie różnego rodzaju, tak? Bo ten koń to jest budowlą, nie?
Budowlą, tak.
Czyli to wymaga zezwolenia na budowę, odbioru, dozoru.
Przede wszystkim od początku zaczynając, to potrzebny jest poważny projekt budowlany.
I to bo to jest koń trojański z drewna, jak to kiedyś budowano i on w ogóle jest mobilny, nie? Tak jak prawdziwy koń trojański.
Pewnie jest tak skonstruowany, że jakbyśmy go postawili na pewnym stałym gruncie, to by pojechał.
Tak? By pojechałby. No to...
Tak, bo koła wszystko jest obrotowe, osie, wszystko jest tak przeliczone, że wytrzymałyby ten nacisk.
Mhm. Mhm. I taki też był projekt oddany i co udało wam się załatwić? To udało się tam to załatwić.
O, to było trochę z tymi odbiorami, także bo to nietypowe, także było tutaj też wiele, wiele też poprawek.
<laughs> No tak, no na pewno nie typowe. Tego co czytam, jedyne na świecie. Patrz, pszczoła.
Znaczy nie jest na jedyny na świecie.
Ale no taki duży, w tym formacie.
Wielkości tej to jest jedyny na świecie, ale koni takich jest więcej.
Mhm.
Jest w Niemczech, są w Francji, w Islandii, w Turcji.
Tak? A mówię, że Polska takim koniem trojańskim jest w Europie. <laughs>
W tej chwili, no patrząc na politykę, to
No to tak, nie? Trochę jest. To takim dywersantem jest.
ale myśmy zawsze, patrząc na historię Polski, to zawsze była tym ćwiekiem pomiędzy wschodem a zachodem.
<laughs> No tak, nie da się tego uniknąć. W tym regionie tak jest. Między dwoma mocarstwami, które mają ambicje imperialistyczne, tutaj mówię o Niemcach i o Rosji, no to zawsze było trudno. I teraz, czyli tak ludzie jak ja mają tutaj przyjeżdżać i jeszcze organizujecie turnieje rycerskie, no?
No, turniej rycerskie z tego względu, że ruch rycerstwa w Polsce jest dużo, dużo, dużo większy i bardziej znany niż ruch, powiedzmy, pasjonatów takich rzymskich.
Mhm, mhm,
Można powiedzieć, że w Polsce może jest tak dobrze uzbrojonych i w pewnym sensie odtwarzających swoje epoki może jest 100 legionistów, może osoby,
mhm. To dobrze, no to duże. Ja myślałem, że w ogóle takich ludzi nie ma.
nie, jest około setki, może ludzi, mówimy o legionistach, bo ludzi, którzy uczestniczą w odtwarzaniu starożytności, starożytnego Rzymu czy Grecji i tak dalej, na pewno jest dużo, dużo, dużo więcej, nie?
No i się tego czegoś dowiedziałem. No.
Gdzie na przykład rycerstwa mamy kilka tysięcy.
Mhm, mhm, mhm.
Tak? Czyli weźmy, tak, ale bierzmy skalę porównawczą, bo tak mniej więcej porównuję, jeśli ktoś się bawi czymś, nie mówimy o militariach drugiej, pierwszej czy tam Nie no, to już w ogóle.
No tylko do innej epoki zupełnie, bo czy gdzie tu, nie? No. Nie no, to już w ogóle, nie? Jeśli chodzi o wojnę, to tam jest...
Tak, ale mówimy o czasach średniowiecznych czy starożytnych, to jest taka, no powiedzmy, kolosalna różnica między rycerstwem a legionami rzymskimi.
I pan tak się tym zainteresował tą historią starożytnego Rzymu, czy Legionów dokładnie, nie?
Legionów rzymskich.
No.
Tak, bo to w sumie, wie pan, no, tak spontanicznie kiedyś przeczytałem jakąś tam książkę i zaciekawiło nie tyle co Rzym, tylko kim byli ci legioniści, co to było za wojsko i tak człowiek szukał tych źródeł jakichś tam kiedyś.
Mhm.
No dzisiaj to nie ma problemu, odpalamy komputer i praktycznie 70% tej wiedzy możemy od razu uzyskać, nie?
No i no, dzisiaj to jest tak. Mhm. Tak jest.
Ale kiedyś to było takie dość, dość trudne, czym Więcej człowiek chciał się dowiedzieć, czym bardziej skryte takie były wiadomości, człowiek je zdobywał, to czuł jakąś satysfakcję. No dzisiaj to tak jest różnie.
Znaczy powiem tak, że nie robię tego programu, jeśli chodzi o, czy tego wideo, jeśli chodzi, żeby tylko chodziło tutaj o Rzym, nie? Jakiś taki pomysł, ale generalnie całą tą historię, którą słyszałem, że już wcześniej pan robi coś takiego, czy robi coś na dużą skalę, bo powiem pan, co pana łączy z wszystkimi ludźmi sukcesu, gdzie już wywiady przeprowadzaliśmy. To na przykład, że jest pasja, że jest dążenie do tego celu, że po prostu jest działanie, za tą pasją kryje się jakieś działanie, takie konsekwentne i nawet coś takiego, no nie wiem, załóżmy, czy gdyby się spytać mieszkańców 100 ludzi, tak, panie, zrobimy konia trojańskiego, żeby ktoś coś w ogóle chciał zainwestować, nie? A pan to zrobi.
No to podejrzewam, że nie znaleźlibyśmy.
<laughs> Chyba byśmy tak łatwo nie znaleźli, nie? Takich ludzi, albo przekonać ich do takiego biznesu. Trzecia sprawa jeszcze jest taka, że ma pan za sobą jakąś już historię, tak?
No jest to przykra historia, bo to...
No właśnie to chciałem pomówić.
No jest to przykra historia, bo w sumie pomysł z tej mojej pasji, mojej może też taki dlatego, że wykonuję zawód cieśli. Prowadzę taką niedużą, małą firmę ciesielską.
I firma jest, rozumiem, w Cewicach.
Dlatego Cywicach.
No to fajne miejsce, podoba mi się.
Także wszystkie prace wykonane tutaj, czy zbudowany koń, czy te wszystkie tutaj rzeczy, które teraz powstają, wykonujemy sami.
To sam budynek.
A pomysł związany z tą pasją i pomysł na to, żeby to powiązać ze sposobem na życie, powstał w 2008 roku. Właśnie tego wybudowania, rekonstrukcji obozu Legionów Rzymskich.
Ja odłożę. Alright. Bo tu do mnie cały czas coś dzwoni. Moja firma. To i wracamy, bo telefony dzwoniły.
No właśnie, dzwonię.
<laughs> Okej. Telefony dzwoniły i to mi przeszkodziły. Dobra. I ostatnio, znaczy skończyliśmy na tym, że w 2008 roku był pomysł na biznes.
W 2008 roku powstał pomysł wybudowania, rekonstrukcji. Podejrzewam, że jednej z pierwszych w Polsce, jedno z większych i jedna z pierwszych w Europie pełnego obozu marszowego Legionów Rzymskich sprzed pierwszego wieku przed naszą erą. Z tym pomysłem też poszedłem do starostwa, spodobał się w Lęborku.
Starostwa w Lęborku.
Spodobał się ten pomysł, sporządziłem też taki krótki opis, czyli opis tej całej przyszłej tamtej działalności, jak to miało wyglądać, z jakąś tam charakterystyką, biznesplanem, rysunkami, planami itd., itd.
Duże, duże starostwo.
Złożyłem te wszystkie dokumenty, złożyłem też dokumenty na pozwolenie, żeby to można było wybudować.
I teraz tak, sfinansować, już tak przejdę może tam po co sobie tutaj mówić na pan. Nasza audycja ogólnie jest taka <laughs> bardziej na luzaku robiona.
Sfinansowaniem miałeś zająć się ty.
Tak.
I pomysłem też. A co miało, a wykonawstwem też.
Wykonawstwem
I co miał w ogóle zrobić ten urząd? To starostwo?
urząd, starostwo wydało przede wszystkim, wydzierżawiłem od nich grunty koło Lęborka, czyli oni byli właścicielami tych gruntów.
Aha.
Mieli też wydać odpowiednie pozwolenie i decyzję na zagospodarowanie tego terenu na taki rodzaj działalności.
Tak, na taki rodzaj działalności. Mhm.
Jak się później okazało, jak się zaczęły inwestycje, po kilku miesiącach inwestowania, okazało się to, że na tym terenie, na którym mi wydano decyzję, nie można prowadzić działalności, znaczy nie działalności, w tej chwili jest działalności, teren nie jest przeznaczony pod zabudowę.
Tak, tylko czy... Mhm.
To był to teren rolny.
Czyli to było zabudową, tak? Tak jak na przykład ten koń też jest zabudową.
Koń też jest zabudową, ta faktoria jest zabudową, a tam miał powstać nie takie coś tutaj jak w tej chwili, tylko pełna rekonstrukcja obozu Legionów Rzymskich, czyli z koszarami, z preatorium, szpitalem, stajniami, kuźniami i tak dalej, całą zabudową architektoniczną, jaką posiada
O. Jakby ten szpital działał, to jeszcze można byłoby NFZ w to włączyć.
pewnie tak.
<laughs> No.
Chirurdzy rzymscy byli skuteczni.
Jak już obcięli, to nie urosło. Jak to mówił Putin.
Także no i okazało się, że wydano mi taką decyzję, a nie inną. Dzisiaj sprawa jest w sądzie, obóz musiałem rozebrać.
Poczekaj, od 2008, dzisiaj mamy 2014. 6 lat.
Sprawa tej, że decyzja wyszła tak jak mówię, wyszła w 2010.
Mhm.
Ktoś się dopatrzył z urzędników, że źle wydano tę decyzję.
Tak. No i, aha, urząd wydał decyzję i ktoś się dopatrzył, że ją źle wydano. I co wtedy? I co to za problem?
No i wtedy,
To że ich jest problem, nie?
no to właśnie też był ich problem. No jedyną rzeczą, którą próbowano, czy starostwo próbowało mi pomóc to zlegalizować, czy samo chciało to zlegalizować, bo w sumie oni wydali tę decyzję, więc próbowali to zlegalizować.
Tak? Co jest?
Bo się okazało, że nie ma takiej siły administracyjnej czy przepisu prawnego, że mogli to zlegalizować, więc zwrócili się do nadzoru budowlanego, który stwierdził jednoznacznie, że budowla nie może istnieć w tej formie tak jak jest i budowlę trzeba rozebrać.
Mhm. Rozebrać, czyli tak, zainwestowałeś, ile tam pieniędzy w to poszło? W 2008?
Około miliona złotych.
Mhm.
Później rozbiórka i przywrócenie terenu do pierwotnego stanu około 200 tysięcy złotych.
A rozbiórka? Czyli 1 200 000, powiedzmy, poszło przez źle wydaną decyzję.
Tak.
Miałeś te pieniądze, czy trzeba było pożyczyć? Czy to było pożyczone?
Część pieniędzy miałem własnych, część pieniędzy miałem udziałowców, którzy też włożyli w to jakiś tam kapitał.
Mhm.
Widzieli tam jakieś tam, powiedzmy, możliwość zarabiania w taki czy inny sposób, czyli turystycznie zarabiać można.
Mhm. No turystycznie, oczywiście. Bo region turystycznie ma walory. No, nie ma co ukrywać. Nie, region jest ładny. To czyli jednocześnie przepływ ludzi, nie?
Znaczy tu nie ma innej możliwości. Powiem tak, że ja tu mieszkam już, wspomniałem, 28 lat. Prowadzę też tu działalność ponad 20 lat w tym rejonie, działalność właśnie W formie tej pracy z drewnem i innej formy działalności tutaj chyba nie można rozwinąć z wielu, wielu przyczyn ekonomicznych.
No, ale czego?
Po pierwsze, są to tereny PPG-owskie.
Mhm.
Nie ma terenu rozwojowego.
Poczekaj, no ale 20 km, nie no, 40, sorry, no dalej jest Drutex na przykład.
Mówimy o Bytowie, tak?
No, który rozwinął.
Mamy 10-12 km w drugą stronę, mamy Lębork, który w porównaniu do Lęborka, Bytów a Lębork, no to Lębork nie ma szans pod względem rozwojowym do Bytowa.
Lębork. Dlaczego nie? Leży przy głównej drodze szóstce, tak?
No ale no to patrzmy, co mamy w Lęborku.
Czy siódemce to jest? No.
Jedyną sukcesem Lęborka jest co? Pan Fritters.
Co to jest?
No fabryka frytek, tak?
Aha. No, aha, no to fajnie. <laughs> Nie wiedziałem, nie wiem, frytek.
A tak ogólnie Lębork, jak kiedyś był, co pamiętam, wielkim, wielkim takim siedliskiem różnych firm, przedsiębiorstw, Meprozet, Zwar, można by tu było wymieniać wiele, wiele, wiele innych rzeczy.
<laughs> Mhm. Mhm.
To dzisiaj nie ma nic. No. Praktycznie małe firmy, generalnie sklepy, jakieś butiki,
Tak, no to jeśli chodzi o to tak, tych obiektów różnych handlowych jest mnóstwo, nie?
ale nie ma nic, co by miało być nośnikiem pieniądza, dać konkretne zatrudnienie.
Mhm. Tak.
Masę ludzi młodych wyjechało z Lęborka.
Przeniosę tutaj może kamerkę, dlatego że może być akustyka lepsza. Ludzi z Lęborka wyjechało dużo?
Bardzo dużo. Lębork teraz jest sypialnia.
Lębork? Sypialnią czego?
Ludzi, którzy gdzieś tam pracują. Jedni poza Lęborkiem.
Ale poza Lęborkiem. Mhm. Może tutaj będzie tyle ludzi pracowało. <laughs> Przyjeżdżam do was do pracy.
Tutaj myślę, niech przyjeżdżają do nas wypocząć, zabawić się i wypocząć.
Nie, no, tego bym życzył. Mhm. Mhm. Ja akurat nie byłem wczoraj w Lęborku. To tam cała taka główna uliczka, nie wiem jak, nie pamiętam nazwy, ale podobało mi się. Jest odremontowana, zadbana jest miasto, tak.
Nie no, Lębork jest zadbany. W ostatnich latach
Nie powiem jakoś, że niedoinwestowane, bo jest doinwestowane, nie?
dużo zrobiono właśnie w formie wyglądu, wizualizacji Lęborka, bo też z tego co widzę dużo dotacji unijnych.
Ale też to ta gmina Cewice też jakoś wygląda bo ładnie, no nie?
Oj, dużo się zmieniło w ostatnich latach, tak.
Dużo się porobiło, nie? I jeszcze wróćmy do tej historii teraz tak. Sprawa jest w sądzie 2010 roku i co teraz? To jak jest dalej? Jaki jest finał?
No i czekamy na dalsze efekty działań sądu, czyli będą wezwania świadków, wezwania
Ale wezwania świadków w jakim celu? Bo przecież te decyzje są fizycznie, nie?
No nie. Dobrze, no ale starostwo nie zgadza się z tym, starostwo nie zgadza się z tym, że wydali złą decyzję, a więc nie zgadza się.
Na piśmie, nie? A nie wydali, czyli złej decyzji. Czyli sobie tak wybudować samowolkę.
Próbowano mnie podciągnąć samowolkę, ale nadzór budowlany, wojewódzki nadzór budowlany wyprostował to szybko i w każdym razie sprawa poszła teraz do sądu, była sprawa pojednawcza, na co starostwo się nie zgadza.
Mhm. Pojednawcza to by miało wyglądać tak, że oni ugodowo, że oni zwrócą pieniądze, tak?
Ugodowo.
Za te poniesione koszty.
Koszty.
Już nie mówiąc o czasie, ale już chodzi o te finanse, nie? Bo to przecież I też taki, no idea pewna została zmarnowana, nie?
Oj, masę, masę. Przygasło wiele rzeczy.
Nie? Przygasło tak, bo to przecież człowiek z zainteresowania to robi. Robi to z pasji, a tu ktoś przyjdzie i kurczę, tak próbuje to wszystko zniszczyć.
Bardzo dużo złych rzeczy się wydarzyło.
Nie jakiś niesmak po tym pozostał?
Bardzo dużo.
Bo ja powiem, jak to się u mnie jako skończyło, i z wielu ludźmi, którym rozmawiałem, no to właśnie często w ten sposób, no dobra, no to nie będę nic robić. Tak oni powiedzieli. A tu jednak dalej. Znowu pomysł, tym razem właśnie w gminie Cewice i no może na mniejszą skalę, nie z takim rozmachem, ale dalej ostro działacie.
Znaczy, no, działamy ostro na tyle, na co nas stać, na ile mamy siły, bo w większości rzeczy robimy więcej. W większości sami własnymi siłami też pomagają chłopacy, którzy są w grupie rekonstrukcyjnej Legionu X.
A też macie taką grupę. Ja wam tutaj pod tym filmikiem zobaczycie linka do Facebooka, tak?
Tak, tak, tak.
Macie takiego Facebooka, nie?
Mamy Facebooka.
A ja jutro tu przyjadę i zrobię, no będę sobie tutaj na tym turnieju rycerskim.
Proszę bardzo.
Wezmę rodzinę, dzisiaj akurat spontanicznie i tak zupełnie nieplanowanie tu wjechałem. Natomiast jutro już będę <laughs> zupełnie z premedytacją i zobaczyć sobie to wszystko, bo jestem sam zafascynowany. I przede wszystkim tym, co mnie tak przyciągnęło, to pasja, pomysł na biznes, żeby to zadziałało, żeby to przynosiło dochody, bo przecież po to człowiek to robi, nie?
Po to się zrobi.
Żeby to przynosiło dochody, nie?
No całe życie się nie da chodzić po dachach.
No nie, raczej nie, <laughs> jako cieśla, nie? I czego też serdecznie życzę, żeby, no i zapraszam w ogóle wszystkich, bo warto na pewno tutaj to zobaczyć. Ja na przykład pierwszy raz, może się przejdę, co?
Proszę bardzo.
Zobaczyłem rydwan rzymski. To mógłbym prosić o komentarz?
No rydwan to nie jest rzymski.
Rydwan nie jest rzymski?
Nie.
A jaki jest rydwan? Grecki?
Bardziej przypominający rydwan Brytów, czyli
Aha. Celtów? Nie.
nie Brytów, dzisiejszej Anglii.
No, byliście Anglii, no tak.
Duży rydwan o dużym koszu. Z tego względu jest zrobiony z ozdobami, może rzymskimi jakimiś tam cechami X Legionu, ale z tego względu jest taka duża krypa, duży ten kosz, bo wozimy dzieci, ludzi.
No właśnie widzę, że są takie cechy właśnie rzymskie na nim. Tak? Mhm. A i konika też macie, tak czy nie? Czy konika?
Tak, konie mamy w Legionie dwa.
Dwa konie legionowe, tak.
Także grupa jest dość mocna.
Mhm, mhm, mhm. I to jest odtworzony rydwan.
Znaczy, oryginalne nie są, powiedzmy,
Znaczy nie, bo nie sądzę, żeby wtedy było stal tak dostępna, nie?
stal była, tylko nie było rur hutniczych, nie?
No rur hutniczych nie było, no to się domyśliłem.
No, ale generalnie największym problemem w tej całej budowli to nie było wyklejenie tego kosza, tylko wybudowanie koła.
Koła?
I powiem szczerze, przy dzisiejszej dobie, gdzie się posiada maszyny obrabiarki, to i tak było wyzwanie zrobić takie koło.
Mhm. No to co dopiero kiedyś, nie? W pierwszym wieku przed naszą erą, nie?
Tak, a to dopiero tak.
Dwa...
Chociaż znając historię Rzymu, to posiadali tokarki do drewna, to byłem w szoku.
Posiadali tokarki?
Już w pierwszym wieku przed naszą erą posiadali tokarki do drewna.
A to, no, to mnie zaskoczyło.
Także wyposażenie stolarni było bardzo bogate.
Mhm, mhm.
Wiertła do drewna, dłuta,
Lektyka?
lektyka rzymska.
Ale co to, rzymska?
No to nieźle. Ilu ludzi obsługiwało tą lektykę? 4, co?
Czterech. Czterech.
No to niezły sprzęt. Tutaj co to mogło dla dzieci, tak.
A konik dla dzieci. Także się tutaj tak. Planujemy więcej takich koników i zrobić wyścigi rodzinne.
Zabawa. W zimę jakby to miało zarabiać?
W zimę akurat tutaj nie widzę. W tym miejscu.
Wam pokażę coś. No tego konia z zewnątrz. Niezłe, co? O. Nieźle to się udało.
Ale w przyszłości, jeśli będzie przełożenie ekonomiczne, to chcemy zrobić tą rekonstrukcję ponownie tego obozu Legionów Rzymskich i wtedy tam działalność bardziej, tak, tak.
Czy gmina Cewice jest bardziej przychylna? Jak wygląda, no to tu pozdrowienia dla wójta, bo tu wójt jest pewnie, wójt gminy.
Tak, wójt, rada
Pozdrawiamy. Co to, namiot jest rzymski.
rzymski.
I co tu jest w nim jest?
Na razie nic, szykujemy się właśnie dzisiaj przyjęcia gości.
Może taki Rzymianin leży akurat, upojony.
Jeszcze nie ma, ale wieczorem będzie.
A wieczorem już będzie taki jakiś leżał.
Tak. Na razie tylko tu słoma.
A, słoma, na słomie leży.
Słoma będzie, będą koce.
<laughs> Mhm.
Także generalnie tak.
Powiem pan, że coś takiego, no jestem zafascynowany, bo po tych wszystkich przejściach, że dalej jeszcze działacie, że dalej jeszcze nie, pomysłów nie brakuje, nie?
Oby
I takiego zacięcia nie brakuje.
siły, zdrowie.
Podziwiam.
Znaczy to też mogę podziękować tylko jednej rzeczy, że mam takich kolegów, znajomych, że mi tu wsparli po tym upadku tych Małoszyc.
Podziwiam.
Bo bez wsparcia zewnętrznego to koło Lęborka, tak.
Małoszyce to gdzieś to jest koło Lęborka, tak? Tam miał powstać ten poważny już tak na obóz legionistów, 10 Legionu.
Obóz. 10 Legionu.
Dobra, ja sobie jadę. Jutro tutaj będę. Może wam wypuszczę parę migawek. Filmik ukaże się w niedzielę.
Pozdrawiam.
Pozdrowienia też i życzę wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Do usłyszenia.
Kontestacja. Jedyne wolne radio w kraju. www.kontestacja.com.